Jeśli chcemy zmienić coś w dziecku, to powinniśmy się najpierw zastanowić, czy tego, co chcemy zmienić w dziecku, nie powinniśmy zmienić w sobie. Dzień dobry. Wiecie, jest 6:13, za jakąś godzinę i 12 minut dokładnie rozpocznę zajęcia z szóstą klasą. I szkoła jest takim fajnym miejscem, w którym moje oczekiwania mogą się zderzyć z realizmem. To znaczy, owszem, już uczę w tej szkole jakiś czas, ale za każdym razem przeżywam coś podobnego. To znaczy, kiedy idzie się na lekcję <clears throat> do młodego człowieka, do młodych ludzi, szczególnie tak wcześnie rano, kiedy się jest na zerowej godzinie, no to myśli sobie człowiek, że czeka tam na ciebie młodzież, która już jest uśmiechnięta, która jest gotowa do tego, żeby z tobą dyskutować, może nawet się kłócić. Ba, na pewno szósta klasa to są już tacy ludzie, którzy przygotowali sobie na pewno milion do mnie pytań związanych z tym, czego nie rozumieją, z czym się nie zgadzają, przeciwko czemu się buntują. Że to będzie taki fajny czas, w którym będziemy sobie rozmawiać i wyciągać dobre, fajne wnioski. Tymczasem rzeczywistość jest taka, że będzie tam kilka osób totalnie śpiących, może nawet nie zauważających tego momentu, kiedy będę otwierał salę lekcyjną, którzy okej, powiedzą dzień dobry, bo to grzeczne dzieci wychowane, ale wejdą i od razu pierwsze, co zrobią, to się położą na ławce. I tyle ich będzie widać. I trzeba będzie ich obudzić, trzeba będzie do nich spokojnie mówić, trzeba będzie jakoś spróbować, pomimo tej niechęci, którą całkowicie rozumiem i może nawet podzielam, doprowadzić do jakiejś wymiany zdań. Już nie mówię do dialogu, który jest bardzo poważnym słowem, ale właśnie do jakiejś wymiany zdań, do obudzenia się. Zobaczcie, że to jest w ogóle fenomen w tym roku, że się te czytania się tak nam zbiegają. Trzeci dzień wątek dziecka się pojawia. Jezus stawia nam dziecko jako przykład, ale dziecko nie jest jakimś idealnym człowiekiem, takim, który jest no właśnie takim jeden do jednego do naśladowania. Jest człowiekiem, który ma takie same prawa i to warto sobie przy tym, po tej drugiej powtórce Ewangelii o dziecku przypomnieć, że dziecko ma takie same prawa jak człowiek dorosły, ma prawo do tego, żeby mu się nie chciało, tak jak człowiekowi dorosłemu. I ten mój przykład z dzisiejszego poranka, który mnie czeka, Jest znowu takim przykładem na marginesie tej Ewangelii, żeby sobie przypominać nieustannie, że tak jak ja, jako dorosły, mam prawo do tego, żeby uważać tę godzinę za nieludzką na prowadzenie zajęć w szkole, tak samo te dzieci mają prawo do tego, żeby się czuć w tym wszystkim niefajnie. To jest bardzo ważne, bo jeśli dajemy sobie prawo do tego samego, co sami chcemy przeżywać w drugim człowieku, w dziecku, to myślę, że jest większa płaszczyzna do tego, żeby siebie zrozumieć. Zrozumieć swoje zachowania, zrozumieć pomruki, które wydajemy tak wcześnie rano, właśnie po to, żeby potem nie być dla siebie wrogami. Ale wróćmy do wątku Ewangelii. Dlaczego Jezus stawia nam dziecko jako przykład? Myślę, że między innymi też po to, że dziecko łamie schematy. Dzieci takie są. Dzieci szukają szczeliny w różnych zasadach, żeby zrobić inaczej. Trochę na przekór, trochę z ciekawości, jak to będzie, jaka będzie reakcja, trochę też ze złośliwości. Z różnych powodów dzieci szukają możliwości do tego, żeby łamać te schematy. I znowu, może dlatego Jezus daje nam dziecko jako przykład, bo chce nam, ludziom dorosłym, wierzącym powiedzieć, że wiara to nie jest coś, co możemy sobie opisać w jakichś schematach, w jakichś schematyzmach, jak to ładnie w Kościele się mówi. Chcielibyśmy mieć taką wiarę dorosłą, taką ułożoną, taką właśnie spisaną, taką na zasadach trochę, ja mam wrażenie, że czasami ludzie chcieliby mieć, tak jak wiecie, w samochodach, jak się jeździ samochodem, to wielu kierowców w tej półeczce tam takiej zamykanej trzyma tą książkę instruktażową o samochodzie, którym się jeździ i tam jest wszystko rozpisane. I niektórzy chcieliby mieć taką wiarę, że otwieram na stronie trzeciej, świeci mi się czerwona kontrolka, co to w ogóle znaczy w mojej wierze? Myślę, że dlatego Jezus daje nam dziecko, bo nam chce pokazać, że Jego miłość, że Jego łaska jest czymś, co się rozlewa poza schematami. Że nie da się tego wszystkiego zredukować tylko i wyłącznie do kościelnego, religijnego opisu, ale że Bóg jest kimś ponad tym wszystkim i możemy Go szukać we wszystkim, bo jak mówi Paweł, w Nim jesteśmy, poruszamy się i żyjemy. Nie tylko w tym, co mamy zapisane w książce pod tytułem Katechizm. I myślę sobie, wiecie, że to jest bardzo ważne, bo zauważyłem, że kiedy nagrywam ten film codziennie i potem <clears throat> wrzucam go na YouTube'a, no to właśnie włączam stronę YouTube'ową i Tam się pojawiają różne propozycje, tak? One są zrobione na zasadzie algorytmów, mam tego świadomość, ale pojawia mi się tam codziennie rano kilka, kilkanaście propozycji z różnymi vlogami różnych religijnych osób. Takich, które, no właśnie tak jak ja, komentują bardzo często nie tylko pismo, ale też różne wydarzenia w Kościele i związaną z wiarą. I wiecie, już po samych tytułach widać, że my toczymy nieustanną walkę między sobą. To znaczy, że każda z tych gadających głów chce pokazać, że jej wizja Kościoła, jej wizja wiary jest lepsza od innych. I tam czasami się pojawiają wręcz konkretne nazwiska, do których się odnoszą i z którymi tak naprawdę walczą, dyskutują. Tam się pojawiają pewne zjawiska w Kościele, o których się mówi. I właśnie widać taką totalną katolicką, codzienną wojnę toczoną gdzieś tam na poziomie tych YouTube'owych kanałów. I w tym sporze właśnie Jezus dzisiaj stawia nam dziecko i mówi, jeśli się nie staniecie jak te dzieci, jak to dziecko, no to nie wejdziecie do Królestwa Bożego. I myślę sobie, że to, co powiedziałem o tej szkole na początku, to jest właśnie coś takiego, że albo przyjmiemy w tym naszym katolickim grajdołku, ale też w osobistym przeżywaniu wiary, realizm tego wszystkiego, no albo będziemy takimi ludźmi, którzy właśnie tak jak ja czasami się na tym łapię, wychodząc do szkoły, jeszcze tam nie wchodząc, ale idąc do tej szkoły, tak sobie myślę idealistycznie o tych dzieciach, o tej lekcji, o tym, co my tam niesamowitego zrobimy, zapominając o tym, że mamy do czynienia z realnym człowiekiem. To jest trochę, wiecie, jak się uczy małe dzieci, to jest całkiem inaczej niż się uczy na przykład licealistów, bo większość czasu, którą masz na lekcję, to nie jest kwestia tego, że przez 45 minut będziesz, nie wiem, dzieciom w trzeciej czy w pierwszej nawet klasie tłukł jakiś tam materiał, jakiś temat do zrealizowania, tylko większość czasu to jest budowanie z nimi relacji, to znaczy, że no to jest właśnie, no jak z dzieckiem, tak? To znaczy, że trzeba ich posłuchać, trzeba mieć czas na to, żeby Julcia mogła wypłakać tam swój żal, bo spadła jej kredka, żeby Franek mógł pomarudzić sobie, bo nie może jeść kabanosów na lekcji i tak dalej. Czyli mamy czas na to, żeby coś powiedzieć tym dzieciom, czyli sprzedać im jakąś myśl, ale z drugiej strony większość tego czasu poświęca się na to, żeby budować relacje, to znaczy, żeby być dla niego. I tak sobie myślę, że warto zobaczyć, że tak jest też w Kościele, że albo zrozumiemy, że dajemy sobie i innym przestrzeń na to, żeby byli z tymi swoimi niewyspaniami, z humorami, z fochami. My przecież nie wiemy, z czym tym ludzie do tej szkoły rano przychodzą. Może wieczorem pokłócili się ich rodzice, może mieli, nie wiem, dużo rzeczy do zrobienia przed porankiem, a przecież skończyli późno szkołę. Mają prawo do tego, żeby być zmęczeni. Tak samo jest z ludźmi w kościele.
Że może właśnie po to nam Jezus daje dziecko, żebyśmy sobie to uświadamiali, że w Kościele są realni ludzie, którzy mają różne rzeczy na swoich plecach, niosą różne rzeczy i jeśli chcę do nich dojść, to muszę być właśnie takim dobrym pedagogiem, który nie przyszedł tylko po to, żeby im wytłumaczyć temat i żądać od nich, żeby ten temat rozumieli tak jak ja dokładnie, ale żeby być otwartym na to, co oni mają do powiedzenia. A wierzcie mi, że myślę, że jak każdy przedmiot, ale religia z dziećmi małymi jest czymś fascynującym w tym sensie, <clears throat> że ich pytania, ich wnioski, ich <clears throat> sposób myślenia jest całkowicie często inny od tego, który proponuję ja, czy proponuje katechizm, czy proponuje w ogóle nauczanie Kościoła. I trzeba się z tym zmierzyć. Nie na zasadzie nie wolno ci tak myśleć, jesteś w błędzie, tylko na zasadzie, a może ma rację. Bo skoro Jezus stawia mi tego brzdąca jako przykład, no to na miły Bóg nie mam prawa do tego, żeby chcieć go na siłę zmienić, tylko mam obowiązek zobaczenia, czym on może nie ma racji. Tylko wywala mi mój dorosły schemat, uporządkowany i bezpieczny, w którym ja się czuję dobrze, ale wcale nie musi być prawdą. No i oczywiście, to co już mówiłem wiele razy przy tej Ewangelii, warto też zobaczyć to dziecko w sobie. To znaczy, że zanim będę chciał być taki dorosły wobec siebie, taki uporządkowany, taki metodyczny, to może zobacz, że też masz prawo do tego, żeby być sfochowanym, żeby być zmierzłym, żeby ci nie wyszło, żeby banał straszny, twoje ciało rano nie pachniało jak po wyjściu z Rossmanna, tylko właśnie było normalnym ludzkim ciałem z jego różnymi ułomnościami. Bądźmy dla siebie po prostu dobrzy. Tak sobie myślę, że to jest chyba to, o co Jezusowi chodziło. I to jest też jakiś zamysł Boży, że trzeci dzień pod rząd dostajemy Ewangelię, w której pojawia się motyw dziecka. Bo to jest bardzo trudne dla życia, w życiu dorosłego człowieka, żeby stać się jak dziecko. Dziękuję Wam bardzo za wszelkie dobro, którym mnie obdarzacie. Dziękuję za wspieranie mnie, tego kanału, za wszystkich moich patronów, za wszystkich ludzi z ekipy Supiego. Nigdy się nie nauczę, jak to odmieniać. W każdym bądź razie wiecie, o co chodzi. I za to Wam bardzo dziękuję, że ziarko do ziarka i zbierze się miarka i coś zawsze można fajnego dzięki temu zrobić. I dzisiaj jestem przekonany, kończymy zrzutkę na powodzian w Kłodzku. Bardzo dziękuję wszystkim Wam, którzy się zaangażowaliście. Jak się dopełni te pół miliona, to wtedy też oczywiście słowo ojca prowadzącego będzie na pewno. Dziękuję i do widzenia. Miejcie dobry dzień.